Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj... Kiedy wydawało się, że Wojciech Szczęsny zaliczy jednorazowy debiut przeciwko czwartoligowej drużynie Barbastro, ku zaskoczeniu wielu kibiców Hansi Flick postanowił dać szansę Polakowi na występ w całym turnieju o Superpuchar Hiszpanii. Niestety, nie wszystko ułożyło się tak jak powinno. Czy Wojciech Szczęsny na dobre pożegna się z pierwszym składem F C Barcelony? Jak polski golkiper otrzymał czerwoną kartkę w El Clasico? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o wielkim powrocie Krzysztofa Piątka, niepewnej przyszłości Nicoli Zalewskiego oraz o Ronaldzie Falkowskim, czyli o Brazylijczyku, który może zagrać dla reprezentacji Polski. Zanim przejdziemy dalej, proszę Was o zostawienie lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowanie kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie ominą Was kolejne filmy. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest S T S, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać gwarantowane siedemset sześćdziesiąt złotych na start. Bonusy otrzymacie przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do sześciuset złotych oraz dodatkowe sześćdziesiąt złotych za wykonanie zadań po rejestracji. Świetną opcją jest także zakład bez ryzyka do stu złotych, w skrócie wygrana albo zwrot pieniędzy. Więcej informacji na temat promocji znajdziecie na stronie S T S kropka P L. Link do rejestracji, regulaminu i wszystkich szczegółów znajdziecie w opisie filmu oraz w karcie pod materiałem. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. Zaczęliśmy Superpuchar z Wojciechem Szczęsnym w bramce i tak go zakończymy. Takie słowa przed finałem wypowiedział Hansi Flick i tak też zrobił, a przynajmniej w części, ponieważ w meczu przeciwko Realowi Madryt od pierwszych minut na murawie mogliśmy zobaczyć zarówno Szczęsnego, jak i Roberta Lewandowskiego. Zdecydowanie była to wielkopomna chwila, ponieważ po raz pierwszy w historii El Clasico mogliśmy zobaczyć grających dwóch Polaków. Co jednak do samego meczu i występu Wojtka. Polak zaliczył udaną pierwszą połowę, zaliczając parę ważnych interwencji. Niestety w drugiej części spotkania pożegnał się z murawą już po dziesięciu minutach. trzydziestoczterolatek sfaulował Kyliana Mbappé w sytuacji jeden na jeden, zahaczając o niego nogą i w konsekwencji go wywracając. Za ten wybryk Wojtek otrzymał czerwoną kartkę i musiał opuścić murawę. Zobaczcie, jak wyglądała ta sytuacja. To z kolei przyniosło dla Barsy złe konsekwencje, ponieważ mimo na ten moment wyniku jeden do pięciu, Real szybko po zejściu Szczęsnego zdobył drugą bramkę, a następnie przejęli inicjatywę na murawie, zmuszając piłkarzy Barsy do gry w głębokiej defensywie. Ostatecznie jednak finał Superpucharu Hiszpanii zakończył się wynikiem dwa do pięciu dla F C Barcelony, a jedną bramkę zdobył między innymi Robert Lewandowski. Wracając natomiast do polskiego golkipera, Flashscore jego mecz ocenił na sześć przecinek dwa w skali od jeden do dziesięciu.
Nastroje polskich kibiców po niedzielnym występie Szczęsnego nie są optymistyczne. Wielu z nich wieszczy, iż był to jego ostatni mecz w barwach F C Barcelony przez faul, którego dokonał na Kylianie Mbappé. Niestety, ale wątpliwe również, aby Wojtek miał jeszcze szansę na grę w La Lidze czy Lidze Mistrzów. Chyba że Inaki Pena odniósłby kontuzję, bądź znów podpadłby Hansiemu Flickowi. Jest to smutny widok z perspektywy polskiego kibica, szczególnie że Szczęsny świetnie rozpoczął dwa tysiące dwudziesty piąty rok, zachowując dwa czyste konta w dwóch pierwszych występach, a El Clasico najprawdopodobniej skreśliło jego szansę na ponowne wyrwanie się z ławki F C Barcelony. A wy, jak oceniacie ostatni występ Wojciecha Szczęsnego przeciwko Realowi Madryt? Czy waszym zdaniem ma on jeszcze jakiekolwiek szanse na regularną grę w F C Barcelonie? Zachęcam was do dyskusji w komentarzach. Przez ostatnie dwanaście lat do regularnego zdobywania bramek na zagranicznych murawach przyzwyczaił nas Robert Lewandowski, który zarówno w Borussii Dortmund, Bayernie Monachium, jak i aktualnie F C Barcelonie był i nadal jest dużym zagrożeniem dla bramkarzy drużyn przeciwnych. Absurdalne więc jest, że w sezonie dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście lewego przyćmił inny Polak. Krzysztof Piątek, który w tym okresie świetnie rozpoczął przygodę we Włoszech, a konkretnie w Genoi, aby już po pół roku zasilić A C Milan, w którym stał się na tyle ikoniczną postacią, że jego cieszynka skrzyżowanych pistoletów stała się równie popularna, co dzisiejsza cieszynka chociażby Wiktora Gyökeresa. Niestety później było tylko gorzej, a transfer do Herthy Berlin czy wypożyczenia z powrotem do drużyn z Serie A okazały się mało pomocne dla formy Polaka. Latem więc dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Krzysztof Piątek trafił za darmo do tureckiego Başakşehiru i tam wrócił na właściwe tory. siedemnaście goli w trzydziestu sześciu meczach debiutanckiego sezonu w Super League było dobrym otwarciem jego nowego rozdziału w karierze. W aktualnym sezonie Piona radzi sobie jeszcze lepiej, ponieważ do tej pory strzelił dwadzieścia dwie bramki w trzydziestu występach, a w samej lidze prowadzi w klasyfikacji strzelców z dorobkiem dwunastu trafień. Polak, co ciekawe, jest bardziej bramkostrzelny aniżeli Ciro Immobile z Besiktasu czy Victor Osimhen z Galatasaray, za którego rok temu proponowano po sto milionów euro. Żeby tego było mało, dwudziestodziewięciolatek jest trzecim najskuteczniejszym napastnikiem w Europie w sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego, wyprzedzając w tej klasyfikacji samego Mohameda Salaha z Liverpoolu. Nad Piątkiem jest natomiast Robert Lewandowski, a pierwsze miejsce należy do wspomnianego już Wiktora Gyökeresa. Z tego też powodu powróciło zainteresowanie polskim pistolero w Europie, a szczególnie największym zainteresowanym jest zespół Jose Mourinho. Turecki dziennikarz Ersan Sendal poinformował niedawno, że Fenerbahce, w którym gra już jeden Polak, Sebastian Szymański, coraz mocniej przygląda się opcji transferu Piątka, możliwe, że jeszcze w aktualnym okienku transferowym.
Fenerbahce przegrywa z Galatasaray pojedynek o mistrzostwo, tracąc do lidera aż osiem punktów, stąd też potrzebują oni wzmocnień. trzydziestotrzykrotny reprezentant Polski aktualnie jest wyceniany na jedynie sześć i pół miliona euro. Jednak jeśli nie odejdzie do lata, to jego wartość rynkowa przy obecnej dyspozycji wzrośnie. Pojawia się tylko pytanie, czy taki transfer miałby w ogóle sens. Pod względem finansowym i możliwości rozwoju z pewnością tak. Jednak ciężko nam powiedzieć, czy Piątek zdołałby tam regularnie grać przez dłuższy okres. Galatasaray, jak i Fenerbahce lubią ściągać duże nazwiska, które wcześniej należały do europejskiego topu. Stąd Krzysiek musiałby być przygotowany na wewnętrzną konkurencję, szczególnie że na jego pozycji może dochodzić do największych rotacji. A wy? Co sądzicie o obecnej formie Krzysztofa Piątka oraz czy jego transfer do większego klubu z Turcji w wieku około trzydziestu lat ma jeszcze w ogóle sens i nie jest zbyt ryzykowny? Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. Przyszłość Nikoli Zalewskiego może wyjaśnić się już w tym miesiącu, a przynajmniej dopóki w Europie jest jeszcze otwarte zimowe okienko transferowe. Polak mimo swojej miłości do Romy i chęci udowodnienia swoich umiejętności zbyt często zawodził w rundzie jesiennej. Kibice również mają go powoli dość i chcą jego odejścia, które pozwoliłoby zarobić ich klubowi dodatkowe miliony euro. Latem Zalewski odrzucił możliwość przejścia do holenderskiego P S V oraz tureckiego Galatasaray, czyli aktualnych liderów swoich lig. Z drugiej strony oba zespoły nie grają w topowych dywizjach, a reprezentant Polski teraz, jak się okazuje, może na tym zyskać, a przynajmniej w teorii. Jak się okazuje, dwudziestotrzylatkiem interesuje się topowy zespół z francuskiej Ligue jeden. Olympique Marsylia, bo o nich mowa, aktualnie zajmuje drugie miejsce w tabeli i wiele wskazuje na to, że w przyszłym sezonie zagrają w Lidze Mistrzów. To byłby więc pod względem sportowym świetny ruch dla Zalewskiego, aby zasilić ich szeregi. Niestety coraz więcej wskazuje na to, że do takiej transakcji nie dojdzie, a portal Calcio Mercato dodał, że Roma miała zaproponować piłkarza nawet Interowi Mediolan w zamian za Dawida Frattesiego, ale Nerazzurri odrzucili tą propozycję. Istnieje więc szansa, że Polak zostanie w Romie do lata, czyli do momentu wygaśnięcia jego umowy. A takie nadzieje i plany co do Nikoli ma przynajmniej obecny trener Giallorossich, Claudio Ranieri. Mam nadzieję, że Nicola Zalewski zostanie w Romie. To gość, na którego bardzo liczę, jest dobrym zawodnikiem, dobrym człowiekiem i zawsze ciężko trenuje. Niezależnie od przyszłości Nikoli Zalewskiego miejmy nadzieję, że będzie on w rytmie meczowym, ponieważ będziemy go potrzebować podczas tegorocznych eliminacji do mundialu w Ameryce Północnej. Na przestrzeni ostatnich lat P Z P N zaczęło ponownie sięgać po reprezentantów z popularnej Polonii. W skrócie od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w naszej kadrze zagrały już takie nazwiska jak Nicola Zalewski, Matty Cash czy Maxi Oyedele, którzy zaliczają się do tak zwanych farbowanych lisów, czyli piłkarzy, którzy mają polskie korzenie, ale urodzili się i wychowali poza granicami naszego kraju. Na temat, czy jest to dobre podejście, aby ściągać takich zawodników do drużyny narodowej, czy też nie, nie będziemy się rozwodzić, ponieważ to bardzo dyskusyjny wątek, jednak przechodząc do meritum.
Tomasz Włodarczyk za pośrednictwem Twittera ostatnio podzielił się z nami informacjami, jakoby P Z P N miał już kontaktować się z kolejnym Polakiem z Polonii. Jest nim niejaki Ronald Falkowski z brazylijskiego Gremio, a sam piłkarz rozegrał już łącznie dwadzieścia meczów dla młodzieżówki reprezentacji Brazylii. Ronald w lutym skończy dwadzieścia dwa lata i gra jako defensywny pomocnik, choć może również grać wyżej jako środkowy czy ofensywny pomocnik. Piłkarz ma być również otwarty na możliwość gry w naszej drużynie narodowej. Na chwilę obecną jest to jednak niemożliwe z powodu na problemy z dokumentami i paszportem Falkowskiego. Na pytanie jednak, czy na dzień dzisiejszy potrzebny jest nam kolejny niepewny pomocnik w drugiej części globu, możecie odpowiedzieć sobie sami w komentarzach. Szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę, że na dzień dzisiejszy jest on głębokim rezerwowym w Gremio, a w zeszłym roku na trzynaście występów uzbierał wyłącznie sto trzydzieści dwie minuty na boisku. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Nie zapomnijcie o zostawieniu taktycznego lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowaniu mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!